Tego lata zapraszamy dwukrotnie na zawody Partynice Dressage Competition. Zawody te organizowane są już od 2006 roku przez klub Aku Thompson na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Mistrzostwa Wrocławia to cykl imprez na motodromie Niskie Łąki organizowany przez Towarzystwo Miłośników Sportu Motorowego Sparta Wrocław. Zawody mają charakter rally sprintu, który rozgrywany jest na asfaltowym torze kartingowym. W imprezie może wystartować każdy, kto posiada swój samochód. Niezbędne jest także prawo jazdy, ważny przegląd techniczny pojazdu oraz OC. Na każdej eliminacji na zawodników czeka inna konfiguracja trasy, a na mecie tradycyjnie puchary i upominki. W każdej rundzie uczestnicy mają okazję do zapoznania się z torem, po którym wykonują później mierzone dwa przejazdy. Cykl organizowany przez Towarzystwo Sparta posiada wizę Polskiego Związku Motorowego, co pozwala na legalny start zawodnikom z licencją sportową, którzy rywalizują w specjalnej klasie gość. Niedzielne zawody na motodromie będą trzecim etapem tegorocznych zmagań. Po dwóch w poszczególnych klasach prowadzą Tomasz Jarosiński, Michał Bednarz, Andrzej Domagała, Maciej Pepłowski i Wojciech Kołodziej. Wszelkie informacje na temat zapisów można znaleźć na stronie www.sparta-wroclaw.pl. Zapisy i badania kontrolne na miejscu zawodów w niedzielę od godziny 8. Start trzeciej rundy Mistrzostw Wrocławia 2013 14 lipca o godzinie 10:30 na motodromie Niskie Łąki.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Tego lata zapraszamy dwukrotnie na zawody Partynice Dressage Competition. Zawody te organizowane są już od 2006 roku przez klub Aku Thompson na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice.